Witam. Chciałbym dzisiaj zaprosić na kolejną, czwartą część Generalnie Trzeźwica i omówić sprawy związane z alkoholem. Trzeźwica z Tobą. Chciałem tutaj też powiedzieć o moich przygodach, wdrożyć powoli z kolejnymi też odcinkami moich przygodach z alkoholem. No oczywiście ja zacząłem już pić, ponieważ było takie środowisko też, które gdzieś tam na podwórku w Poznaniu otaczało się gdzieś trunkami alkoholowymi już od najmłodszych lat, więc dosyć wcześnie tą przygodę swoją zacząłem z alkoholem, a później ten etanol służył do zarówno zabawy, regulacji emocji, wszelkiego rodzaju świętowania, uczczenia czegoś, jakże i pójścia na jakieś imprezy, spotkanie ze znajomymi. I też był to taki, można powiedzieć, chwilowy, krótki środek na polepszenie sobie humoru. Jak każdy narkotyk, myślę, daje te takie wybuch tej dopaminy i gdzieś tam czujemy taki przypływ stanu błogiego, czy to przy zażyciu innych narkotyków jak heroina, no, której nie brałem, próbowałem kokainy, amfetamina, metamfetamina i wszelkiego rodzaju kwasy, grzybki, znaczki. No nie są mi to tematy jakby obce. Gdzieś tam też w środowisku, w którym byłem, to te rzeczy się pojawiały. Tak więc no, alkohol jako jedyny środek, który ma takie przyzwolenie społeczne, jest na półkach w sklepach, jest legalnym narkotykiem. No jest jakby usprawiedliwiany przez wielu i tak jak wspominałem we wcześniejszych odcinkach o eugenicznym podejściu do alkoholu,
Jako do psychoaktywnej substancji, która na każdego działa tak samo, a jednak ludzie, którzy zaprzestali pić z różnych względów, chodzą na terapię, będą nazywani nadal alkoholikami.
W przypadku alkoholu, dlaczego ludzie, którzy sięgają po jakiekolwiek narkotyki, które uzależniają i mogą uzależnić, są jakby grupowo, społecznie już napiętnowani, nazywani alkoholikami, gdzie jest ta granica przede wszystkim, gdzie już stajemy się alkoholikiem, a gdzie pijemy sobie weekendowo. Ja chcę zaznaczyć, że ja nigdy nie piłem w ciągach takich dłuższych.
Ja piłem weekendowo sobie, po pracy, piwo to nie alkohol, piwo odstresowuje, zawarty tam chmiel też fajnie działa na zasypianie. To były mity, które sobie przez wiele lat gdzieś w głowie układałem. Celebrowałem wręcz ten alkohol, na przykład będąc w Stanach Zjednoczonych, jako taką swoje trofeum i coś, co przywiozłem stamtąd, jadąc po raz pierwszy do Stanów jakieś 15 lat temu, była to butelka 1,75 litra Jacka Danielsa. Ja ją przywiozłem, innym kupowałem koszulki, czapki, Lakersów, Yankeesów, a sobie przywiozłem jako właśnie coś takiego, co jest moim, wtedy wydawało mi się, jednym z okresów spędzania wolnego czasu. Stało się to nawet takim moim hobby. Nie mówiłem, że to jest moje hobby, aczkolwiek zastępowało moje inne hobby. Często picie było ważniejsze niż na przykład rozwijanie swoich innych pasji. No i tak działa na wielu ten narkotyk. Jest to nawet takie sporadyczne picie weekendowe zabiera ten czas. Nie mówię już o kacu i spędzaniu czasu właśnie wolnego na leczeniu się po tym narkotyku. A jeden też z argumentów, który przemawia, no to jest fakt, że na przykład kobiety w ciąży, które biorą różnego rodzaju tabletki czy jakieś małe dawki tabletek, które mogą być też na bazie morfiny, na bazie, z której z morfiny jest zrobiona
heroina. Zatem pojawia się pytanie, dlaczego kobiety w ciąży
nie mogą pić alkoholu, więc no tutaj też badania różne pokazują, że alkohol jednak jest bardziej niszczącą substancją psychoaktywną niż czysta taka laboratoryjna heroina. Oczywiście różne środki różnie działają też na nasze jakieś zachowania, na nasz organizm. Jednakże no tutaj jest też 3,3 miliona osób umierających każdego roku z powodu zażywania tego legalnego narkotyku alkoholu. No to też to daje do myślenia. Myślę też, że tutaj wszelkiego rodzaju takie ośrodki, które leczą osób z uzależnień, no to też jakby dają taką świadomość, jak to jest silny narkotyk, jak on działa, a zarazem ta hipokryzja, jak on jest przyzwalany społecznie, też mówiąc o umiarkowanym piciu.
No moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak umiarkowanie picie, tak samo jak nie ma czegoś takiego jak umiarkowanie zażywanie jakiegokolwiek narkotyku. Czy ktoś mówi o tym, że umiarkowanie sobie będę brał heroinę, umiarkowanie będę sobie wciągał do nosa amfetaminę, umiarkowanie będę sobie wkładał znaczek pod język, umiarkowanie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj świetna jest taka niemiecka reklama, która została wyemitowana. Ja ją tylko znalazłem na takim, też tu mogę polecić, Coach od Wódki podcaście. I tu może będę tłumaczył też, ponieważ są napisy.
Hej, Tabea!
Tabea! Warmes Braunes zur Begrüßung?
Lekki brąz na przywitanie?
Nee, danke, ich drück nicht.
Nie, dziękuję, nie biorę.
Ein kleiner Schuss zum Anstoßen, hm?
Jeden malutki strzał na początek.
Wir haben auch Heroin Opium Light.
Mamy także heroinę Opium Light.
Sorry, ich will wirklich nicht.
Przepraszam, ja naprawdę podziękuję. Proszę wejść. To jest Tabea.
Das hier ist die Tabea, die drückt.
Ona nie bierze. Co?
Hä? Wieso das denn?
Dlaczego tak jest? Religia zabrania?
Bist du irgendwie religiös? Oder machst du so einen clean Monat gerade?
Czy robisz sobie miesiąc detoksu? Nie, ja po prostu nie ćpam.
Nee, ich drück nie.
Może chociaż heroinę z Prize'u.
Wenigstens eine Hero-Schorle.
Mogę się z tobą zgodzić.
Ich kann dich verstehen, ich finde das Zeug auch widerlich.
Też uważam te rzeczy za obrzydliwe.
Ich schlürf lieber den guten französischen Chateau Heroin.
Ja biorę tylko drogie, dobre, francuskie. Chateau Heroin.
Toller Jahrgang.
Świetny rocznik.
Erdig im Abgang.
Szczerze mówiąc, jeden strzał każdego wieczoru jest dobry na serce.
Jeden Abend ein Schuss. Ist gut fürs Herz. Willst du?
Chcesz?
Nein, danke.
Nie, dziękuję.
Auf dem Oktoberfest werden auch in diesem Jahr wieder Millionen Kilo Heroin konsumiert.
Na Oktoberfest w tym roku zostanie skonsumowany milion kilo heroiny.
Ministerpräsident Markus Söder setzte sich den traditionellen Eröffnungsschuss.
Prezydent Markus Söder zasiadł do tradycyjnego otwierającego strzału.
Doch viele Gäste sind verärgert.
Ale wiele osób jest zirytowanych, ponieważ heroina
Der Preis pro Maß Heroin wurde schon wieder erhöht.
Ah, immer die gleiche Abzocke.
jest droga jak z kosmosu. Zawsze takie samo zdzierstwo.
Ist doch eh nur zur Hälfte Schaum in der Spritze.
Na dodatek połowa strzykawki to sama piana.
Das folgende Spiel wird Ihnen präsentiert von Rauschberger aus dem Herzen der Natur.
Dzisiejszy mecz jest sponsorowany przez Odlot Burger. Z serca natury.
Ein Schuss Natur.
Jeden strzał natury.
Fritz weg, die Scheiße!
Potrzebowałem tego gówna.
Fritze geben!
Nie śpimy, jazda z Francuzikami. Tabea ma problem z narkotykami.
Die Tabea hat echt ein Drogenproblem.
No i tutaj tak samo jest z alkoholem. Jeżeli ktoś nie pije, to jest traktowany, jakoby miał problem z alkoholem.
Zatem na pewno jest to takie trafne porównanie legalnego narkotyku i tutaj właśnie jak jest wspomniane,
O tym francuskim specyfiku, który jest do wstrzyknięcia, jest on porządny, z wysokiej półki i dobrym narkotykiem.
szczególnie w kręgach tych wysoko funkcjonujących osób zażywających etanol.
A ja na co dzień mieszkam w Irlandii, więc tutaj na szczęście Irlandia bodajże od 2-3 lat wprowadziła takie bramki.
Są to takie strefy oddzielone od innych produktów. Nie jak w Polsce na przykład, jak byłem i tam w Żabkach już na wejściu mamy alkohol, w Biedronkach również, wszędzie nawet przy kawie są puszki z piwem. No a tutaj jak widać są to strefy takie oddzielone.
I z tego, co się orientuję, w 2025 Irlandia ma wprowadzić również takie naklejki. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądać, ale już jest projekt zatwierdzony przez rząd irlandzki. Będą to naklejki takie informujące na alkoholach o szkodliwości tego legalnego narkotyku. Tak samo na papierosach.
Jak jest.
Moje życzeniowe tutaj by było takie jeszcze dodanie do tego obrazku jest na papierosach. No, ale uważam, że to jest mega fajny krok do przodu i Irlandia jakby wyraziła już na to gotowość, że będą wprowadzone tak jak na papierosach. Tutaj właśnie pokazane są obrazki i również jest napis. Także takie napisy
mają się pojawić w tym roku na butelkach z alkoholem w Irlandii.
I myślę, że to jest bardzo fajny pomysł. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Będę na bieżąco o tym informował. Także myślę, że jeżeli zobaczę, że coś takiego się pojawiło, to z chęcią nawiedzę te zamknięte strefy alkoholowe, żeby właśnie pokazać, zrobić jakieś zdjęcia i tutaj jakby też propagować takie rzeczy. Mam nadzieję, że tak jak na przykład w krajach skandynawskich, czy to w Szwecji, też te przeznaczone specjalne sklepy do sprzedaży alkoholu, zarówno jak w Dubaju, w krajach arabskich, gdzie nagrałem też odcinek trzeci. Myślę, że właśnie ta świadomość ludzi i też mniej osób teraz pijących będzie to na tą jakby pozytywną stronę myślenia o tym, że jednak no, jest to legalny narkotyk, jest to substancja psychoaktywna i działa tak na każdego, nie ma wyjątków. A linie i granice wyznaczamy my, tak samo eugeniczne, jakieś takie spojrzenie na to. Dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam do poprzednich też odcinków, zarazem i kolejnych, które będę nagrywał.
Zachęcam również na Instagram, gdzie jest zdjęcie mnie z takim psem, Michał Pikosz. Dodaję tam informacje oraz posty związane z alkoholem.
Pozdrawiam serdecznie. Trzeźwica z Wami. Wszystkiego dobrego.